Cześć, jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Cat Goes Fishing i dzisiaj moim podstawowym celem jest zapolować na mawa. Nie mam pojęcia, czy to się powiedzie, to jest... Postanowiłam sobie, że to jest cel na dzisiaj i już widzę, że to będzie bardzo przyjemny odcinek, skoro już pierwsze, pierwsze zarzucenie jest zjedzone przez rybę, która mnie nie interesuje. I wiecie co? To mi przypomniało o jednej rzeczy, ponieważ jest bardzo dużo upgrade'ów, które mogę sobie kupić. Mam bardzo dużo pieniędzy i już w sumie mam wystarczająco dużo pieniędzy, żeby sobie kupić najlepszą łódkę, bo ona chyba kosztuje półtora miliona, ale chwilowo się wstrzymam. Po pierwsze, liczę, że uda mi się zrobić te questy, żeby kupić sobie głęboki sonar i liczę, że on będzie dużo, dużo lepszy niż ten sonar, który mam teraz. Zwłaszcza, że zobaczcie, tutaj widać jakby całe obrysy ryb, więc będzie łatwiej rozpoznać jakiś gatunek po kształcie. Tutaj widzimy tylko plamy i to jest jedyne, co widzimy. Ale e, mogę sobie też kupić e, upgrade, który sprawi, że ryby nie będą zainteresowane e, za bardzo moją przynętą. I muszę w takim razie zrezygnować chwilowo z flika. Do niego na pewno wrócę, bo on jest moim zdaniem bardzo przydatnym upgrade'em. Żałuję, że nie ma ich więcej, bo wszystkie mi się podobają. Chociaż wiecie co? Może na razie zrezygnuję po prostu z bomb stacku, bo w tym momencie nie będę używała bomb. Chodzi mi o taki, taką przynętę, która sprawia, że ryby nie są zainteresowane, dopóki nie zaczniemy ciągnąć. I, i to jest chyba crankbait. Czyli ryby ignorują tą małą przynętę, dopóki nie zacznę jej przyciągać, więc sobie kupujemy to. I wydaje mi się, żeby zapolować na mawa, potrzebuję dużego haka. Kupmy sobie światło, żeby widzieć, co tam się dzieje i spróbujemy na tego mawa zapolować. Teraz zobaczcie, żadna ryba nie jest zainteresowana. Dopóki nie zacznę przyciągać spławika, nikt się nie interesuje, nawet rekin. Także jest bardzo fajnie. Możemy sobie w takim razie znaleźć mawa. O, o, mawie. Widziałam, co tam próbowałeś zrobić. On strasznie, strasznie ucieka. Kurczę, już gdzieś odpłynął. I wiem, że będzie mi zżerał wszystkie świecące ryby. Tak samo się zachowywał ostatnio. No już gdzieś nawiał. Już gdzieś nawiał. I jak tylko zaczęłam na niego polować, to on już postanowił sobie, o, zaraz sobie złapię coś innego i zjem wszystkie rybki. Dobra, wiecie co? W takim razie, skoro i tak na ten moment chwilowo mam z głowy mawa, to spróbuję może zapolować na Torbiego. Postaram się nie wypłoszyć ryby, która mnie interesuje i wypłoszyć wszystkie pozostałe. Wydaje mi się, że to gdzieś tutaj. Czekaj, tak! To jest chyba to! To jest chyba to. Tylko nie mam detonatora. Dobra, ryby, dzięki. Dzięki wielkie. I teraz wydaje mi się, że to jest to. To jest chyba Torbi. Tylko jak on ciągnie? Jejku, ja myślałam, że to będzie takie proste. Mogłam go bardziej yy, przywołać. I wiecie co? Ja ogólnie troszeczkę poczytałam na temat tych ryb, bo tak się zastanawiałam, czy ja już je widziałam. I byłam pewna, że mogłam je widzieć. I okazało się, że na mapie są tylko dwie ryby i mogę doprowadzić do wyginięcia gatunku. sto tysięcy!
Nie wiedziałam, że ona jest taka cenna. I one się bardzo długo respią, yy, więc yy, nie, lepiej jest nie wyławiać obu, żeby, wiecie, żeby nie w-, pozbyć się całego gatunku. Więc ja sobie tą jedną zostawię. Super, sto tysięcy i udało mi się zrobić to zadanie. W takim razie, wiecie co? Od razu wracam na początek. E, tylko ciekawe, czy gdzieś tam siedzi ten maw. I jakby mi się udało zrobić jeszcze dwa questy, to może mogłabym e, spokojnie sobie e, zobaczyć, e, gdzie ten e, maw się znajduje. Ale jako że mam ten taki słaby sonar, to jeszcze trochę muszę na to poczekać. I nie wiem, czy mi się uda dzisiaj to postanowienie spełnić. Wiem, że już się napalam od poprzedniego odcinka na to, a tutaj widzicie, on mi robi takie niespodzianki. Nightfish Sire w ogóle już... Już nawet o nim nie myślę, bo tak rzadko go spotykam. A Ying i Yang to też są questy, z którymi mierzę się już bardzo długo i mam ogromny problem, żeby doprowadzić jedno do drugiego, bo one za każdym razem gdzieś uciekają. I teraz tak myślę, czy nie lepiej byłoby jaskiniami je prowadzić. Może to jest dobry pomysł. Freelow, dire freelow, cokolwiek to znaczy. Okej, tutaj mamy freelow, tylko to dire to może być jakaś większa ryba, coś mi się wydaje. A jest tutaj! Czyli to jest coś takiego, tylko bardziej takie. I nie mam pojęcia, yy, a one pływają w dużych, w dużych jakby kręgach na wschód od rafy koralowej. One są małymi rybami, więc może to się jakoś uda, wiecie, bez, bez przynęty. Teraz mam to, że yy, tylko ryby, przy których pociągnę za sznurek, że tak powiem, to tylko one się interesują moją przynętą, więc na jakiś czas powinna mieć łatwiejsze spełnianie questów. Zaraz się przekonamy, czy tak jest. Jak daleko jestem od tego, e, od tej rafy. Chyba jeszcze kawałek jestem. Co to było? To chyba był rekin, tylko mnie przestraszył. No, nie pływaj tak koło mnie. Ja czuję, że on będzie polował na moje ryby. Tak nie może być. Okej, zbliżamy się do tej rafy. Tutaj widzę mój ślad po łowieniu e, mojej, e, mojej poprzedniej ryby. I szukamy ryb, które pływają. Chyba musiałabym zarzucić jeszcze dalej. No bo na wschód to znaczy, że raczej to będzie po drugiej stronie. I jest noc! Kurczę, a to znaczy, że chyba muszę zmienić plany zaraz. Bo raczej już nocą tej ryby nie złowię, ale mogłabym spróbować doprowadzić do siebie e, te yin i yang. Nie mam pojęcia, czy to się powiedzie, spróbuję po raz kolejny. I tym razem zrobię to, mam nadzieję, dobrze i wystarczająco szybko i jaskinią. Jak żadne inne ryby nie będą się interesować moją przynętą, to nic mi jej nie zje. Więc to jest chyba dobry sposób, żeby to spróbować. A że będzie noc, to będzie mniej ryb. Więc e, kolejna próba. I dzisiaj, jak widać, napalam się na wszystkie questy, które e, mam do zrealizowania, z wyjątkiem Nightfish Sire. Powiem wam tak, że jest to dość ciężka sprawa. Spływam tu chyba piąty raz i za każdym razem coś albo mi zżera przynętę, Bo muszę jednak delikatnie poruszać tą przynętą, albo e, okazuje się, że gdzieś wypłoszą się te yin i yangi i wracają do siebie i już nie mogę ich zainteresować, bo one, wiecie, po prostu uciekają, więc to jest moja kolejna próba doprowadzenia ich do siebie i liczę, że to już jest ta próba. Zostaw! Zostaw. Muszę się nauczyć nie odciągać żyłki, gdy one e, interesują się mną, wtedy może nie wezmą. Dobra, tutaj ostatnio straciłam je, bo dotknęłam skały. Muszę uważać na ryby, ale dobrze byłoby, gdybym miała radar, który pokazywał mi, gdzie te ryby się znajdują. Niestety mój radar nie działa tak, jak chcę. Okej, wiecie co? Chyba udało mi się kawałek dalej wypłynąć. Spróbujmy w takim razie troszeczkę wyżej pójść. Ojejku, czyżby to miało być teraz? Dobra, spróbujmy tutaj. Tylko widzę, że tu jest dużo ryb, muszę uważać. Okej, mamy miniętą płaszczkę, która była zazwyczaj taką dużą przeszkodą. Może spróbujmy trochę niżej? Dobra. Czuję, że to może być to. Zaraz się noc skończy i wszystkie ryby zaczną wypływać. O nie! Nie! Zostaw to! No kurczę! Zjadło mi przynętę teraz? Jak już byłam tak daleko? Chyba tak daleko jeszcze nie byłam. A, i zaraz mi się noc skończy i ja czuję, że ja nigdy nie złapię tych yin i yangów. Słuchajcie, musicie mi proszę zostawić łapkę na pocieszenie, napisać wspierający komentarz, żebym dalej e, była wytrwała w łowieniu tych ryb. Bo powiem szczerze, już myślałam, że to się uda. Gdzie ja jestem? Jak daleko byłam? Chyba naprawdę niedaleko. A mimo to, cóż, coś mi zeżarło przynętę. Te wstrętne ryby. Może muszę wyżej próbować, bo to już kolejny raz, kiedy one mi zjadają tą przynętę. Może muszę spróbować wyżej. Dobra, nie poddaję się póki co. Jak widzicie, tam na dole widać e, moją trasę i całkiem, całkiem długo już płynęłam. No dobra, no to po prostu będę to robić do skutku albo do końca nocy przynajmniej. Aha, zapomniałam, że wyprowadziłam je z jaskini, więc one nie wróciły do jaskini, tylko gdzieś poleciały. No dobra, wiecie co, w takim razie chwilowo y, odpuszczam y, Yin i Yanga. Może wrócę do Mawa, skoro on tam gdzieś siedzi. Spróbuję wyciągnąć na powierzchnię y, moją przynętę i tego Mawa y, kawałeczek y, wyciągnąć, bo on tutaj wydaje mi się pływa. O, dokładnie tak. Tam y, płynął, coś mi zeżarło w międzyczasie przynętę. Spróbujemy sobie tego Mawa złapać po raz kolejny. Zwłaszcza, że już jest dzień i w tym momencie chyba musiałabym po prostu zrestartować grę, żeby Yin i Yang wróciły na swoje miejsca, więc chwilowo nie będę tego robić. Potrzebuję światła? Myślę, że potrzebuję światła. I schodzimy na dół i zobaczymy, czy uda się tego Mawa wyciągnąć, bo to też jest dość trudne zadanie i nie zdziwiłabym się, gdyby mi się to dzisiaj nie udało, chociaż jestem pełna wiary we własne... Nie, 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 nie. Jestem pełna wiary we własne możliwości. Tylko teraz był tu przed chwilą, widziałam go, a już go nie widzę.
I nie kupiłam haka, więc tak czy siak muszę, muszę wypłynąć. Widzę, że tam pływa jakiś taki narwaniec, o tutaj w tym miejscu i to może być to, co mnie interesuje. Nie, to jest ten, to jest Tiger Shark, czyli co jeszcze coś innego. Po raz kolejny zeżarło mi coś przynętę, <laughs> więc wracamy do ulubionych części, czyli yy, ryb, które przeszkadzają i nie mogę znaleźć tego mawa. No to w takim razie, skoro mawa nie ma, Yin i Yang gdzieś sobie poszły. Nightfisha w ogóle chyba długo jeszcze nie zobaczę, bo chociaż widziałam go w poprzednim odcinku, więc to już jest jakiś sukces. Spróbujemy tego Dire Freelow yy, wyłowić. No i zobaczymy, może chociaż, wiecie, kolejne zadanie do przodu. Brakuje mi dwóch questów. To jest tak niewiele, jakby mi się Yin i Yang udało zdobyć, gdyby te ryby nie zeżarły mi przynęty i nie wypłoszyły tych ryb w ogóle, no to mogłabym mieć już w tym momencie głęboki sonar, ale jeszcze chwilę się muszę wstrzymać. Nie będę, yy, nie będę przeżywała tego. Na spokojnie, jestem pełna yy, optymizmu, że w końcu się to uda, no bo przecież kiedyś musi mi się to udać. Yy, lecimy w takim razie dalej do tych Dire Freelow i zobaczymy, nie wiem czy światło kupować, ale myślę, że sobie kupię bombę i rakietę, żeby za- zarzucić bardzo daleko, bo już to jest maksymalny obszar, w którym mogę być i one gdzieś tutaj na wschód powinny w kręgach pływać. Także szukamy sobie tych małych rybek. Dobra, to nie jest ryba, która mnie interesuje. To też nie jest ryba, która mnie interesuje. O nie, nie mogę pociągnąć za spławik, żeby ich nie zainteresować. No i zainteresowałam. Dobra, ale może gdzieś tutaj... O, to są te? Rakieta o tyle utrudnia mi sprawę i tam była bardzo dziwna ryba, że yy, daleko jednak zarzucam, chociaż muszę zarzucić z rakietą, żeby w ogóle móc coś złowić. O, ta rybka była fajna. Yy, no ale jak tylko zaczęłam przyciągać przynętę, coś mi zżera i widzę, że tu te ryby pływają, więc może powinnam kupić jeszcze lepszą łódkę, żeby się tam dostać. No bo w tym momencie wydaje mi się to raczej trudne, żeby zarzucić z rakietą w odpowiednie miejsce, przyciągnąć, chyba żebym miała stack bomb, ale musiałabym kupować kolejne upgrade'y. Moja łódka jest pełna, dotarłam, dotarłam do domu, <laughs> kupowałam w ogóle najtańsze ryby, jakie tylko były, tylko po to, żeby sprzedać wszystkie ryby. Dostać dziesięć procent bonus i e, oczywiście kupić sobie tą e, łódkę. No to dobra, no to wydajemy wszystkie pieniądze. Mam nadzieję, że to mi nie utrudni robienia zadań, bo mam dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Teraz upgrade'y są bardzo drogie. No ale dobra, teraz zobaczmy. szesnaście ryb i wydaje mi się, że jest dużo szybsza, więc w razie czego może nawet udałoby mi się sprawniej Yin i Yanga do siebie doprowadzić, o ile Yin i Yang wrócą dzisiaj do swojej pozycji, bo to też jeszcze może być z tym różnie. W każdym razie naprawdę przyjemnie się teraz pływa i wydaje mi się, że powinnam móc wypłynąć troszeczkę dalej. Zaraz się to okaże. Docieramy do punktu y, taki orientacyjny. W ogóle ta ryba tutaj cały czas lata, śmiesznie. Może bardziej interesuje ją moja łódka. Tak, zdecydowanie mogę wypłynąć dalej. W takim razie dobrze byłoby wypłynąć do konkretnego miejsca, które byłoby najbardziej interesujące, bo to w sumie, w sumie wcale nie musi być aż tak daleko. Zaraz sprawdzimy. Kupię sobie światło, żeby wszystko widzieć pod spodem.
I trochę sobie tutaj po-, popływam, yy, posteruję łódką. Nie, zostaw! Zostaw, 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 zostaw! To tam coś było! Spadaj, spadaj, spadaj! Arr, upierdliwy, ale wydaje mi się, że widziałam, tam była taka różowiutka rybeczka, która mogła być tym. No kurczę, ja, wiecie, ciężko jest mi robić te questy, kiedy... To jest to! To jest to! Nie, to nie jest to, bo to było średnią rybą i zażarło mi przynętę. W takim razie już sama nie wiem, czego szukam. Ale spokojnie, myślę, że to się okaże. Tutaj te ryby pływają w kręgu i jedna z nich to może być to. Tylko gdzie one się znajdują? To, bo to nie jest raczej żadna z nich. Dobra, spróbujmy wyłowić tego. I zobaczymy, bo to może jednak jest ryba. To jest jednak ta ryba. Okej, czyli przynajmniej plusem jest to, że yy, uparłam się na to, żeby ją złowić. Wracamy do domu i ostatni quest, ostatni quest i będę mogła kupić yy, głęboki sonar. Oczywiście może długo jeszcze nie być mnie na to stać, bo yy, z, wszystkie pieniądze wydałam. Nie mam pojęcia, jaka będzie cena tego sonaru, ale yy, myślę, że wszystko się okaże. Wracam na razie do domu, zobaczę, jaki jest ostatni yy, z tych questów, właściwie kolejny quest, który mogę sobie odblokować. Thresher. Nie mam pojęcia, co to jest. Jak zwykle, zresztą to chyba jest za każdym razem moja reakcja na nowego questa, bo zazwyczaj są to ryby, no oczywiście nie dałoby mi questa na ryby, które już łowiłam, tylko na ryby, których jeszcze nie łowiłam. Także zobaczmy, jak wygląda ten thresher. To jest taka mocno poszarpana ryba i jakoś tak teraz jakoś ciężko mi sobie przypomnieć, czy jakąś taką widziałam. No więc pozostaje mi skupić się na tych rybach, które w tym momencie już mam. Wiecie co? Myślę, że tak. Sprzedam sobie, e, sprzedam sobie tą rybę, którą mam w tym momencie na łódce, e, ponieważ przy restarcie gry e, troszeczkę się e, traci te ryby, jeśli się jej nie sprzeda. I spróbuję zrestartować grę i spróbuję jeszcze raz zejść po Yin Yanga, bo wierzę, że z tą łódką to się może udać. Sprawdźmy, czy moja teoria jest słuszna, czy restart gry e, trochę chociaż mi pomógł i naprawdę wydaje mi się, że jest dużo, dużo szybciej, więc może to się sprawniej uda. Rekinie, zostaw mnie w spokoju. Na szczęście nie muszę ściągać żyłki i to jest fajny upgrade, bo nic, co nas nie interesuje, nie interesuje się również nami. To jest super, super sprawa. I teraz tak. Tutaj wróciły doskonale, czyli wystarczy po prostu zrestartować grę. Tak, taka informacja dla Was na przyszłość. Nie, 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 nie. Zostaw to, zostaw to. Okej, mamy to. Pierwsza przeszkoda za nami. Jeszcze tylko kilka tych przeszkód będę musiała, będę musiała spotkać i zmierzyć się z nimi. Mam ochotę wypłynąć na powierzchnię, ale boję się, że... Nie, nie, boję się, że muszę wypłynąć na powierzchnię, bo te ryby, one też mi wielokrotnie przeszkadzały. Spróbujmy nisko przy brzegu. No mówię, teraz jest troszeczkę szybciej, więc może będzie łatwiej. Tylko też tak, żebym mogła swobodnie je...
Yy, wiecie, tak puszczać. To nie wiem, czy to nie było to? Nie, to nie było chyba, to nie był chyba thresher. Zobaczymy to później. O nie, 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 nie interesuj się mną. Okej, minęłam płaszczkę. Tutaj chyba dalej już nie byłam. Zdecydowanie ta prędkość pomaga. Zdecydowanie, słuchajcie. Coś czuję, że yy, nawet jeśli nie uda się dzisiaj zdobyć mawa, to jeśli udałoby mi się dzisiaj zdobyć yy, te yy, yin i yangi, to będę spełniona. Dobra, gdzieś tutaj czuję, że jesteśmy bardzo blisko. Gdzieś tutaj? Tak, chyba gdzieś tutaj. A może w ogóle głębiej? Okej, wiem, gdzie jestem. Jestem zorientowana w doskonałym miejscu. Czuję, że gdzieś tutaj są yin i yang. Znaczy są te drugie ryby, które... Tak! Tak! Udało mi się do siebie doprowadzić! A to znaczy... Tak! Słuchajcie! Tak długo na to czekałam. Teraz tylko jedna najważniejsza rzecz. Agu, nie pozwól, żeby coś nadgryzło twoją rybę. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa, dlatego że jeśli cokolwiek nadgryzie moją rybę, to nie uda mi się zrealizować tego questa. A ja jestem bardzo zdeterminowana. Jestem ciekawa, która z nich jest tutaj. To jest, uwaga, uwaga, Yang. Yang jest warty sześćdziesiąt cztery tysiące. Za chwileczkę zejdziemy jeszcze po Yin w takim razie i muszę pamiętać, żeby to był ten drugi do wyłowienia. Tam było ich jeszcze kilka, więc powinny sobie tam krążyć, powinny być w równowadze. W końcu! I wiecie, co to oznacza? To oznacza, że mogę kupić za milion dwieście tysięcy kolejny głęboki sonar. Znaczy kolejny sonar, tym razem głęboki. I to jest następny cel. Ale jestem szczęśliwa. Wiecie co? Po prostu nie sądziłam, że to będzie takie e, spełniające, kiedy w końcu po tylu próbach, a tych prób było naprawdę kilkadziesiąt, e, nawet w większości wam nie pokazywałam, bo już po prostu nie miałam cierpliwości, już myślałam sobie, rzucam to, nie będę tego nagrywała. <laughs> Ale e, nie. Po chwili zwątpienia wracałam do nagrywania. E, no i e, jednak to uczucie spełnienia oczywiście, Agu, oczywiście zapomniałaś o świetle. W każdym razie to uczucie spełnienia wynagradza mi wszystkie moje bóle, które musiałam tutaj, wiecie, przeżywać e, w momencie, kiedy po prostu były jakieś niepowodzenia. Teraz tylko miejmy nadzieję, że one tutaj cały czas są, bo tak wydaje mi się, że schodzę dużo głębiej. Są! Dobra, i teraz tak, ty się musisz zainteresować. Muszę teraz odpowiednią rybę, okej? Prawie. Dobra, jest? Nie, nie, nie. Zostaw mnie, płaszczko. Zostaw mnie, płaszczko, nie przeszkadzaj mi. Czy ona musi zawsze mnie ignorować i, znaczy przeszkadzać mi? Dobra, bądźcie w równowadze. No i złapałam nie tą rybę, co trzeba, ale plusem jest to, że jeszcze jedna tam jest. Strasznie ciężko jest zdecydować się na którąś rybę, zwłaszcza, że nie wiem, czy one są w końcu w tej równowadze, czy się nie interesują, czy się interesują. No ale dobra, kolejne sześćdziesiąt cztery tysiące to jest już jakiś plus. O ile nic mi nie nadgryzie, bo oczywiście cena spada przy nadgryzionych rybach. Nie sprawia zbyt dużego kłopotu wyciąganie jej. To jest, to jest ta nagroda przynajmniej za to, że musiałam się tak namęczyć, żeby je do siebie doprowadzić. No i mam chyba ostatnią szansę.
E, kupię sobie jeszcze światło. Mam ostatnią szansę, żeby wyłowić tą drugą rybę, czyli Yin. E, bo inaczej jak wyłowię jeszcze jednego Yanga, to będę miała problem, żeby... E, no bo będę musiała prawdopodobnie jeszcze raz je do siebie doprowadzić. Chociaż teraz już w tym momencie questy mam zrobione e, tak jak chciałam, więc może nie będzie tak źle. Tylko jeszcze muszę je zidentyfikować. One są bardzo głęboko. Są. Dobra, i teraz muszę dobrą rybę... Tak! Nie, nie, straciły równowagę znowu. Straciły znowu równowagę i czuję, że polegnę. Jeśli gra będzie mnie trollować tak jak zwykle mnie troluje. Dobra? Muszę idealnie w dobrym miejscu próbować łapać. Niby są w równowadze, tak wyglądają, ale chyba cały czas ją zaburzam. No i kolejny raz się złapał ten... Yin? Nie, Yang. Yang się złapał. Dobra, ale zaczepiłam się, więc jest szansa, że wrócą do siebie. Dobra, wróciły. Kolejny raz muszę to spróbować. Muszę wyciągnąć jedną i drugą. Nie poddam się. Skoro już się doprowadziłam, to po prostu muszę wyciągnąć je obie, żeby po prostu y, mieć to zadanie z głowy, bo jak będę musiała jeszcze raz przez to przechodzić, to chyba oszaleję. No nie wiem, już, już po prostu, słuchajcie, zaczynam znowu wątpić w to, czy to jest, czy jestem w stanie to zrobić. Dobra, chyba weszły w równowagę przez moment. Nie sądziłam, że to będzie takie trudne. Muszę w dobrym momencie... Byłam, byłam, prawie byłam i one się teraz zainteresowały mną i chyba straciły równowagę przez to. Bo za każdym razem tak jest, że przez chwilę interesuje się mną ten y, oto gościu Yang. Y, w tym czasie Yin, o! Yin y, traci zainteresowanie, ale to jest bardzo, bardzo trudne zadanie. Nie wiem dlaczego, dużo prościej mi się łowi Yanga. Już ze trzy razy go złowiłam. O, no i właśnie mamy czwarty. Spróbujmy go jeszcze raz zaczepić. O nie! Nadgryzli, nadgryzło mi go płaszczka. Czy to znaczy, że już teraz nie będę mogła złowić go? No, cóż, chyba tego można było się spodziewać. Za chwilę zejdę i zobaczę, czy ta ryba bezogona jednak żyje. Czy ona tam zostanie w ogóle. No ale jeśli jej tam nie będzie, a wydaje mi się, że nie będzie, to znaczy, że będę musiała jeszcze raz e, prawdopodobnie przyprowadzić je do siebie. Na samą myśl mi się robi słabo. No i e, dopiero wtedy będę mogła wyłowić Yina. Ciężko mi powiedzieć, co sprawia, że tylko Yang chciał się zaczepić na, e, na mój haczyk. No ale cóż, stało się. W takim razie przyjrzyjmy się, y, czy te ryby są dalej w równowadze. No i okazało się, jak widzicie, że płaszczka zniszczyła moje plany. Zostaw to, płaszczko, już skoro zepsułaś moje plany, to idź stąd. Dobra, to w takim razie spróbujmy jeszcze tego zdechlaka wyłowić. Zostaw no! Zażarła mi przynętę. Nic z tego. No dobra, wiecie co to znaczy? To znaczy, że na dzisiaj mam dość. Wystarczy. Jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawiajcie łapkę w górę. Postaram się uzbierać pieniądze do następnego odcinka, żeby kupić sobie ten głęboki sonar, więc będziemy już mogli, e, mam nadzieję, dużo, dużo lepiej sobie radzić w wodzie.
No i jeśli jesteście ciekawi, co czeka nas w następnym odcinku, to zapraszam Was serdecznie, subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. A ja się z Wami się żegnam, trzymajcie się, pa pa.